Woko i w dzisiejszym odcinku gramy znowu w Draft Simulator, tylko że w inną wersję. Teraz idziemy squicksellować moje karty, bo mi są niepotrzebne. Pięknie, pięknie. Otworzymy jedną paczkę FUT Champions i może drugą. Jeśli wbijecie 3 łapki w górę, będzie maraton. Dzisiaj do godziny 14 będą się pojawiały filmy. Quickselluję ich tutaj tak szybko, żeby mieć coinsy. No, na pewno otworzymy dwie paczuszki, a może i trzy. Postanowiłem sobie taki challenge, że postaram się z tych wszystkich moich paczek przez ten maraton uzbierać na paczkę FUT Champions, czyli za milion coinsów. Oj, chyba nie. Trudno. To idziemy. Bum. Patrzcie. Otworzyła się? Ja zamykam oczy. Mam już Ramosa. Kurde. A teraz wam pokażę moje karty. Najlepsza karta to Ronaldo 95, później Suarez, Ibrahimovic, Ramos, Higuain, De Bruyne, Sanchez, Alaba, Marcelo, Costa, Luis, Sokratis, Manolas, Hamsik, Isco, Carvalho, Salah, Benteke, Kane, Cavani, Mkhitaryan, Eriksen, Hernandez, Quaresma, Insigne, Howard, Donnarumma, Marquinhos, Skrtel, Lion. Pokazuję wam resztę kart. Już tutaj nie będę czytał. Mam nawet Polaka, Boguskiego. Dobrze. To teraz... Czekaj, mam jeszcze coinsy? Co? To mogę jednak otworzyć jeszcze jedną paczkę FUT Champions. <laughs> O! N'Golo Kante. N'Golo Kante. Przepraszam.
Mogę wyciszyć. A nie, i tak będziecie słyszeć. Dobrze, czyli mamy 300 tysięcy coinsów. To nawet może w tym odcinku, jeśli trafimy coś dobrego. Błagam, no nie no. Może Messi 94? Nie, Williams. Może uda się uzbierać. Sprzątanie przedświąteczne, macie chwilę czasu, to się nagra odcinek. Nawet spoko drafcik. Pogba chyba. A, był chyba lewy, nie wiem. Coś tam widziałem. Javier Arvas. Teraz by się przydał. O, Nikolić. Dybala. Najlepszy mój strzelec w tych draftach. Kurczę, lewego pomocnika. Yannick Carrasco. Jeszcze teraz środkowy pomocnik. Mordy. Uuu, za Kołodziejczaka wchodzi. Chyba Gaspara wolę za Montoya. O, Jan Oblak. On ma najmniej zgrania. O, on będzie miał więcej, 4 zgrania. Może, dobra, szybko, menu Sim Draft, Sim Draft. I krótkie cięcie. Jestem już po cięciu. I gramy meczyk. Film będzie gdzieś 15 minut trwał. Mam nadzieję, że dwa drafty się uda złożyć. O, Luis Suarez strzela brameczkę. Przepraszam, że nie ogarniam PlayStation nagrywarki, ale trudno. Muszę mieć takie. Może nagram coś z Score Hero, ale jeśli chcecie z tego maraton, 3 łapki albo 2 łapki i maraton wlatuje. Pod każdym filmem oczywiście. Już jak 2 łapki wbijecie, to spoko. A jak 3, to by było super. A o 4 to marzę. O 5, o 6 może, a czwórkę to jeszcze możecie wbić.
Luis Suarez. I wygrywamy drafta. Coś fajnego. O, fajna flara. Messi! Messi, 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 Dybala! Ale ja zbieram tylko. O, ja zbieram. O, ja zbieram tylko tamte. Jakby to był Toks, to ja bym to zostawił. Aj, aj, aj. O, to już wiem, że na pewno dwie paczki teraz otworzymy. A jak nie trzy. O, w mordę. O, o, Messi. No, wyszukaj. No, tu. Aż baguje mi się. Messi, milion. Dybala. 400 tysięcy. Czy 30, nie wiem. No, będzie stać nas na dwie paczki chyba. Proszę z powtórek. Coś zdobędziemy. Bum, bum, bum. Otwieramy. I bum. Naprawdę Icardi. Są powtórki, czyli otwieramy. Jeszcze jedną. O, Sanchez! 88. Tak jest. Tak jest. A teraz idziemy szybko układać jeszcze drafta. Albo tą zagram bez skrzydł. Van Basten! Van Basten! Zobaczyła im. Kevinem De Bruyne? Herrerą. Milnerem. Gundoganem. Z Danem Rose'em. Mertesackerem. Nie, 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 nie znam. Coolmanem. Oraz z Hugo Llorisem. Już ulepszanie na środek obrony. Kościelny. Jeszcze Koulibaly.
Anthony Griezmann. Nie ma jak go umieścić w składzie. Jorginho. Christian Benteke. Zobacz jego. I teraz najwyższe overale wybieram, żeby zdobyć i Sanchez. Ło w mordę. No ba, najwyższy to 188. Trzy legendy w tym Pele. O, Tamedi! Zobacz jego. Ło, ale draft. I raz tutaj tam. Ale że już trafiłem ulepszenie napastnika i jeszcze jedno. Dobra. No, to już ostatni drafcik. Jak powiedziałem, że będą dwa drafty, to dwa drafty. I może się znowu uda zrobić na paczkę. A jak nie, to w następnym odcinku dorobimy na paczkę. O, jak? Jak? Jak wystrzelali w ostatnich minutach. O kurczę. Hector Herrera. No. Przegram jeden za... O, aż kurde. O, mordę. Serio, Davis? Nie wiem, po co są te tokeny, ale jak wiecie, to możecie napisać.
Sorry, że się nie odzywam, ale skupiony jestem. Już draftu nie zdążymy rozegrać. Mówiłem 13-14 minut. No i elo!